Minęły miesiące od chwili, gdy Beata Klimek wyszła z domu po raz ostatni. To był zwykły poranek, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Kobieta, matka, żona, sąsiadka. Jak co dzień odprowadziła dzieci na przystanek autobusowy. Nie było w jej zachowaniu nic, co mogłoby zwiastować tragedię. A jednak od tamtego dnia nie pojawiła się już nigdzie. Nie wróciła do domu. Nie zadzwoniła. Nie zostawiła żadnego listu. Zniknęła bez śladu. W ciągu pierwszych godzin po zaginięciu uruchomiono procedury. Sprawdzono dom, teren wokół posesji, lasy, stawy. Wysłano patrole. W ruch poszły psy tropiące, a nawet drony i sonar. Przesłuchiwano świadków. Eksperci analizowali dane cyfrowe. Mimo ogromnego zaangażowania służb, mimo zaawansowanych technologii, wciąż brakowało odpowiedzi. A może właśnie dlatego. W centrum tej sprawy znajduje się urządzenie, które milczy. Telefon komórkowy Beaty. Ostatni świadek jej obecności. I może jej ostatni trop. ósma czterdzieści rano. To godzina graniczna. Według danych operatora właśnie wtedy telefon Beaty po raz ostatni logował się do sieci. Był aktywny, przesyłał dane, reagował na połączenia. Aż nagle kontakt się urwał. Nie wiadomo, z której dokładnie stacji B T S pochodził ostatni sygnał. To kluczowa informacja, której nie podano opinii publicznej. Wystarczyłaby wiedza, do której wieży logował się telefon, by zawęzić obszar poszukiwań do kilku kilometrów. Ale tej wiedzy brakuje. Przynajmniej oficjalnie. Czy to decyzja śledczych, by nie ujawniać szczegółów z powodów operacyjnych? Czy może dane były niejednoznaczne? Tego również nie wiadomo. A milczenie w tej sprawie tylko podsyca domysły. Możliwość pierwsza – wyłączenie ręczne. Telefon został po prostu wyłączony przez osobę, która go miała. Jeśli zrobiła to Beata, dlaczego? Skoro nie planowała ucieczki, skoro nie zostawiła żadnych śladów przygotowań, to po co by go wyłączała? A jeśli nie ona, to kto i kiedy? Możliwość druga – rozładowanie baterii. Ale według osób z otoczenia Beaty była ona znana z dbania o urządzenia. Jej telefon był zawsze naładowany, a i sam sprzęt nie należał do najstarszych modeli. Nie rozładowywał się szybko. Możliwość trzecia – zniszczenie lub wrzucenie do wody.
To właśnie ten scenariusz wydaje się najciemniejszy. W kilku sprawach zaginięć z przeszłości telefony zaginionych znajdowano pod wodą, w stawach, w bagnach, w strumieniach. Po zanurzeniu przestają się logować, przestają być widoczne w systemach operatorów. Ale to nie znaczy, że ich historia się kończy. Czasem właśnie wtedy się zaczyna. Śledczy nie ujawnili, czy prowadzono analizy, które miałyby odpowiedzieć na pytanie, czy telefon Beaty poruszał się po zaginięciu. W wielu sprawach urządzenia zapisują nie tylko lokalizację, ale i dane z czujników, drgania, przemieszczanie, logowania do Wi-Fi, aktywność aplikacji. Czy to wszystko zostało sprawdzone? Jeśli telefon logował się do różnych stacji B T S w krótkim czasie, mogłoby to oznaczać ruch, na przykład transport samochodem, a to mogłoby sugerować udział osób trzecich. Jeśli jednak cały czas pozostał w zasięgu jednej stacji, oznaczałoby to, że został wyłączony lub stracił zasilanie w jednym miejscu. Tylko dlaczego nie udało się go odnaleźć? Współcześni przestępcy coraz częściej manipulują danymi cyfrowymi. Wyłączają telefony, używają trybu samolotowego, wyjmują karty SIM, korzystają z zagłuszaczy sygnału. Czy tak było i tym razem? Nie wiadomo, czy telefon Beaty został fizycznie zniszczony, czy tylko ukryty. Czy celowo wrzucono go do zbiornika wodnego? A może włożono do specjalnego pojemnika ograniczającego sygnał, jak metalowa skrzynka. W podobnych sprawach urządzenia znajdowano nawet w studzienkach kanalizacyjnych, ale w tej nie znaleziono nic. Dom Beaty Klimek nie wyróżniał się na tle innych, skromny, otoczony ogrodem z typową zabudową dla okolicznych wsi. Ale była w nim jedna rzecz, która w tej sprawie mogła stać się bezcennym źródłem dowodów – kamera monitoringu. Zainstalowana z myślą o bezpieczeństwie. Umieszczona tak, by rejestrować nie tylko podwórze i wejście do domu, ale również fragment ulicy i bramę wjazdową. Na pierwszy rzut oka decyzja rozsądna, wręcz przezorna, ale w tej historii niemal przeklęta. Bo choć kamera działała bez zarzutu przez wiele miesięcy, to właśnie w dniu zaginięcia Beaty Klimek przestała nagrywać. Siódma pięć rano. To ostatni zapisany moment. Beata wychodzi z domu w stronę przystanku autobusowego. Ubrana, spokojna, bez pośpiechu. Wszystko wskazuje na to, że nie planowała żadnej ucieczki, żadnego dramatycznego kroku. Po prostu zwykły poranny rytuał. A potem nic.
Obiektyw zamilkł. Cyfrowe oko przestało widzieć. Brak zapisu powrotu Beaty, brak jakiegokolwiek obrazu osób trzecich. Żadnego samochodu, żadnej postaci, żadnego ruchu, tylko pustka. W tym miejscu pojawiają się dwa scenariusze. Jeden – awaria w najgorszym możliwym momencie. Drugi – celowe wyłączenie systemu. I choć pierwszy z nich nie jest niemożliwy, to prawdopodobieństwo zbiegu okoliczności, w którym kamera psuje się właśnie w tym krytycznym dniu, w tych kilkunastu minutach, jest niezwykle małe. Czy ktoś wiedział, gdzie znajduje się rejestrator? Czy potrafił go wyłączyć? Czy znał harmonogram dnia Beaty? A może to Beata sama wyłączyła kamerę? Ten ostatni scenariusz wydaje się najmniej prawdopodobny. Kobieta dbała o porządek i bezpieczeństwo. Monitoring zainstalowano z jej inicjatywy, z myślą o dzieciach i ich bezpieczeństwie. Brak jakichkolwiek przesłanek sugerujących, że mogła to zrobić celowo, tym bardziej, że nie miała żadnego powodu, by się ukrywać. Ani przed mężem, ani przed sobą. Do dziś nie wiadomo, czy urządzenie rejestrujące zostało zabezpieczone przez śledczych, czy próbują oni odzyskać dane z jego pamięci lub z ewentualnej kopii zapasowej w chmurze. Takie dane, o ile istniały, mogłyby pomóc nie tylko ustalić, co wydarzyło się po godzinie siódmej pięć, ale również wskazać, czy ktokolwiek manipulował przy systemie. Brak zapisu to nie tylko luka dowodowa. To czarna dziura, która wciąga całą narrację śledztwa. Co wydarzyło się pomiędzy siódmą pięć a ósmą czterdzieści? Kto znalazł się w pobliżu domu Beaty? I kto ewentualnie zadbał o to, by ten moment nie został zapisany? W wielu sprawach monitoring domowy był kluczowy. Czasem wystarczyło jedno ujęcie, jedna twarz w tle, jeden pojazd mijający ulicę, by śledztwo ruszyło z miejsca. Tutaj nie ma nic, tylko jedno, ostatnie nagranie i niepokój, który po nim następuje. Czy to Beata zniknęła? Czy może to jej obraz został z premedytacją wymazany? W każdej sprawie zaginięcia prędzej czy później spojrzenia śledczych kierują się ku najbliższemu otoczeniu zaginionej osoby. To nie teoria spiskowa. To procedura, zimna, metodyczna, oparta na statystyce. Najczęściej to właśnie osoby z kręgu rodzinnego wiedzą więcej niż są w stanie powiedzieć. Czasem milczą, bo nie chcą szkodzić. Czasem, bo mają coś do ukrycia. W przypadku Beaty Klimek tą osobą był jej mąż, Janka, to on jako ostatni miał z nią kontakt, to on zgłosił jej zaginięcie. To on był obecny w domu w dniu, kiedy zniknęła. I to jego, jako pierwszego, objęło śledztwo niepisanym kręgiem podejrzeń.
W mediach pojawiały się wzmianki o napiętej atmosferze w domu Beaty i Jana. Według sąsiadów i znajomych kobieta rozważała zmianę pracy, a nawet czasową wyprowadzkę. Miała dość rutyny, frustracji i, jak sugerowali niektórzy, dominującego charakteru męża. Żadne z tych doniesień nie zostało oficjalnie potwierdzone przez organy ścigania. Nie ma mowy o zgłoszeniach przemocy, żadnych aktach pomocy społecznej, żadnych postępowań rodzinnych. Ale niepokój pozostał, jak w wielu sprawach, gdzie brakuje twardych dowodów, a pozostają tylko pęknięcia w relacjach. Po zaginięciu Beaty Jan K. nie unikał śledczych. Współpracował z policją, odpowiadał na pytania, ale całkowicie wycofał się z życia publicznego. Nie udzielał wywiadów, nie pojawiał się w mediach, nie uczestniczył w konferencjach prasowych, nie apelował o pomoc. Dla jednych normalna reakcja człowieka w traumie, dla innych sygnał, że coś próbuje ukryć. W maju roku dwa tysiące dwudziestego piątego przeprowadzono eksperyment procesowy. Śledczy ponownie przesłuchali Jana K. oraz dokonali rekonstrukcji porannej aktywności z dnia zaginięcia. Miało to na celu szczegółowe sprawdzenie, co dokładnie działo się w domu, gdy Beata zniknęła. Do dziś nie ujawniono żadnych rezultatów tych działań. Nie wiadomo, czy Jan został poddany badaniu wariograficznemu. Nie wiadomo, czy analizowano jego telefon komórkowy pod kątem lokalizacji i kontaktów. Nie wiadomo, czy sprawdzono jego faktyczne miejsce pobytu w krytycznym przedziale czasowym, czyli pomiędzy godziną siódmą a dziewiątą rano. To właśnie ta niepewność, ta szara strefa braku potwierdzeń i zaprzeczeń sprawia, że postać Jana K. staje się jedną z najczęściej komentowanych i analizowanych w przestrzeni publicznej. Choć nie postawiono mu żadnych zarzutów, choć formalnie nie jest podejrzanym, jego milczenie i wycofanie budzą coraz więcej emocji. Czy to tylko strategia obronna człowieka, który przeżywa tragedię? Czy może wyciszenie osoby, która wie więcej niż mówi? Na to pytanie nie da się dziś odpowiedzieć, ale właśnie ta luka, ten brak twardych informacji, pozostaje jednym z najważniejszych punktów niewiadomych w całej sprawie. W sprawach zaginięć pierwsze godziny są kluczowe. To wtedy teren jest jeszcze świeży, ślady niezatarty, ludzie pamiętają więcej. W każdej minucie prawdopodobieństwo odnalezienia zaginionej osoby, żywej lub martwej, spada. Im więcej czasu mija, tym większe ryzyko, że sprawa zastygnie, że stanie się kolejną nierozwiązaną historią, kolejną kartą w policyjnym archiwum. W przypadku Beaty Klimek działania podjęto szybko. Jeszcze tego samego dnia rozpoczęto przeszukiwanie terenu wokół jej domu oraz wsi Poradz policja, ochotnicze straże pożarne, wolontariusze z okolicznych miejscowości, psy tropiące. W ruch poszły drony, georadary i sonar.
Przeszukiwano stawy, rowy melioracyjne, obrzeża lasów, tereny podmokłe. Na mapie zaznaczano obszary, które udało się sprawdzić, eliminowano kolejne scenariusze. Ale mimo ogromnego zaangażowania nie natrafiono na żaden jednoznaczny ślad. Brak śladów obuwia, brak fragmentów odzieży, brak telefonu, brak torebki, brak jakiegokolwiek przedmiotu, który należałby do Beaty. Nikt w przypadku tak niewielkiego obszaru i tak szybkiej reakcji służb to było zaskakujące. W większości zaginięć udaje się znaleźć choćby fałszywy trop. Tutaj kompletna pustka. I to właśnie ta pustka zaczęła wzbudzać niepokój. Czy Beata opuściła dom pieszo i po prostu zaginęła w lesie? Czy została zabrana samochodem? Przez osobę trzecią? Jeśli tak, dlaczego nikt jej nie widział? Gdzie są nagrania z kamer sąsiednich posesji? Czy zostały w ogóle zabezpieczone? Czy śledczy sprawdzili monitoring z okolicznych sklepów, szkół, przystanków? W opinii publicznej zaczęły pojawiać się głosy, że nie wszystkie stawy i trudno dostępne tereny zostały faktycznie przeszukane. Szczególnie zwracano uwagę na niewielkie bagienka, oczka wodne w prywatnych zagajnikach, opuszczone działki rekreacyjne, które mogły zostać pominięte. W maju roku dwa tysiące dwudziestego piątego śledztwo nabrało nowej dynamiki. Do Poradza wróciła specjalna grupa dochodzeniowa. Na posesji Beaty i Jana K. pojawiły się służby z ciężkim sprzętem. Pompowano wodę ze stawów, kopano, analizowano grunt, sprowadzono psy wyszkolone do wykrywania zwłok. To był wyraźny sygnał. Śledczy zaczęli brać pod uwagę nowe scenariusze, albo wrócili do tych, które wcześniej zostały zignorowane, ale mimo tych działań do dziś nie ujawniono, czy znaleziono cokolwiek. Brak informacji może być taktyką, ale może być też dowodem na to, że śledztwo znów utknęło. Wśród mieszkańców Poradza krążyły nieoficjalne relacje. Mówiono o miejscach, które nie zostały przeszukane ze względu na prywatne własności, zły stan terenu, a nawet konflikty z właścicielami posesji. Niewypowiedziana frustracja narastała, bo z jednej strony władze zapewniały, że robią wszystko, z drugiej lokalni mieszkańcy mieli poczucie, że nie wykorzystano wszystkich możliwości. Coraz częściej pojawiało się pytanie, które do dziś nie otrzymało odpowiedzi. Czy kluczowy trop nie leży gdzieś na uboczu, w miejscu, które z jakiegoś powodu zostało uznane za niewarte uwagi? W każdej sprawie zaginięcia dochodzi w końcu do punktu, w którym nie milczy już tylko ofiara. Z czasem zaczyna milczeć również otoczenie. Czasem z bólu, czasem ze strachu, czasem z bardzo konkretnych powodów.
Sprawa Beaty Klimek od początku wzbudzała ogromne zainteresowanie lokalnej społeczności. Mieszkańcy Poradza nie byli obojętni, udzielali się w mediach, apelowali, organizowali zbiórki, uczestniczyli w akcjach poszukiwawczych. Wielu z nich nie bało się zadawać trudnych pytań. Ale z każdym miesiącem głosów zaczęło ubywać. Zniknęły nie tylko ślady fizyczne, zaczęły znikać również słowa. Niektórzy świadkowie, którzy wcześniej byli skłonni rozmawiać z dziennikarzami, przestali odbierać telefony. Inni odmawiali komentarza, unikali kontaktu z mediami, a nawet bliskimi znajomymi. Niektórzy zmienili swoje wersje wydarzeń, inni w ogóle wycofali się z życia publicznego. Śledczy, oczywiście, przeprowadzili wiele przesłuchań. W sprawę zaangażowano profilerów, psychologów, specjalistów od analizy zachowań. Przesłuchiwano osoby z rodziny, współpracowników, sąsiadów, znajomych. Ale nawet w oficjalnych komunikatach policji zaczęło pojawiać się zdanie: brak nowych, istotnych informacji. To nie oznacza, że nikt nic nie wie. To może oznaczać, że ci, którzy coś wiedzą, nie chcą mówić. W takich przypadkach często to właśnie miękkie dane, wrażenia, relacje, urwane zdania mogą być kluczowe. Ale jeśli ci, którzy byli najbliżej Beaty, milczą, to nie tylko opinia publiczna, ale i śledczy zostają w próżni. Dlaczego milczą? Być może z obawy przed konsekwencjami. Być może ktoś ich ostrzegł. Być może uważają, że to nie ich sprawa. A być może ktoś z otoczenia Beaty naprawdę wie więcej. Może słyszał coś tamtego ranka. Może widział auto, którego nie powinno być w okolicy. Może widział Beatę, gdy wracała, albo już nie była sama. Ale jeśli te informacje nie trafią do śledczych, są bezużyteczne. Znika nie tylko kobieta. Znika również szansa na prawdę, tym bardziej, że pojawiły się sygnały o napięciach w życiu prywatnym Beaty. Nie tylko w małżeństwie, nie tylko w pracy, ale także w relacjach z dalszą rodziną. Sugestie o konflikcie, o frustracji, o planach zmiany życia. Niektóre z tych informacji pochodziły z wypowiedzi dalszych krewnych, inne z lokalnych źródeł. Nie potwierdzono żadnych przypadków przemocy, nie było oficjalnych interwencji, ale była atmosfera gęsta od niedomówień. Beata miała marzenia. Mówiła o wyjeździe, o nowej pracy, ale nie zostawiła żadnych dokumentów, nie zabrała rzeczy, nie zrobiła przelewów, nie zostawiła listu, nie zapowiedziała niczego dzieciom. Zniknęła z dnia na dzień, jakby ktoś inny napisał ostatnią stronę jej historii. To właśnie dlatego cisza, jaka zapadła wśród jej bliskich, staje się coraz głośniejsza. To nie jest zwykłe milczenie.
To milczenie nabrzmiałe znaczeniem. Bo być może, tam gdzie wszyscy już zamilkli, jest ktoś, kto wciąż coś pamięta. Coś, co może nie wydaje się ważne, ale może być tym jednym puzzlem, który ułoży całą układankę. Zaginięcie Beaty Klimek nie jest tylko jedną z wielu niewyjaśnionych spraw. To historia, która ma w sobie zbyt wiele ciszy. Ciszy, która pojawia się tam, gdzie powinna być rejestracja ruchu. Ciszy w telefonie, który zamilkł nagle i definitywnie. Ciszy w kamerze, która wyłączyła się w decydującym momencie. Ciszy w słowach, których nie wypowiedzieli ludzie z najbliższego otoczenia. I być może właśnie dlatego ta sprawa tak przeraża. Bo nie chodzi tu tylko o to, że nie ma odpowiedzi. Chodzi o to, że wszystkie pytania kończą się w miejscu, gdzie powinny się dopiero zaczynać. Telefon Beaty Klimek to nie tylko przedmiot, to ostatni ślad. To jedyne urządzenie, które mogło widzieć więcej niż jakikolwiek świadek. A może widział zbyt wiele? Co się z nim stało? Czy został wyłączony celowo? Zniszczony? Ukryty? Czy może ktoś, kto miał go w dłoni, doskonale wiedział, jak zatrzeć cyfrowy ślad? To pytania, które wciąż pozostają bez odpowiedzi. I dopóki nie poznamy prawdy o tym jednym telefonie, nie poznamy prawdy o całej sprawie. Sprawa Beaty Klimek pokazuje brutalnie, jak ograniczone mogą być nawet najbardziej nowoczesne metody śledcze. Że nawet przy użyciu georadarów, sonarów, analityki danych cyfrowych, bez jednego elementu cała układanka się rozpada. To właśnie dlatego każda luka, każde niedopowiedzenie, każde zaniechanie może mieć katastrofalne konsekwencje. Bo jeśli nie wiesz, gdzie i kiedy zniknęło jedno urządzenie, nie dowiesz się też, gdzie i kiedy zniknął człowiek. Dziś, mimo setek godzin śledztwa, mimo prób rekonstrukcji wydarzeń, mimo powrotów do Poradza z ciężkim sprzętem, nadal nie wiemy, co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia. Nie mamy ciała, nie mamy śladów, nie mamy twardych dowodów, nie mamy świadków, ale wciąż mamy coś. Mamy pytania, mamy wątpliwości i mamy szansę. Jeśli znasz Poradz, jeśli mieszkałeś w okolicy, jeśli byłeś tamtego dnia w pobliżu, jeśli słyszałeś coś od sąsiada, koleżanki z pracy, znajomego z rynku, jeśli cokolwiek zwróciło twoją uwagę, nawet jeśli wydawało się nieistotne, powiedz to nie dla sensacji, nie dla zemsty, dla prawdy. Dla dzieci Beaty, dla zamknięcia tej historii, która trwa o jeden dzień za długo. Póki nie ma ciała, nie ma wyroku. Ale jest też nadzieja. I jeśli gdzieś w którymś z porzuconych wątków nadal tkwi jeden nieodczytany sygnał, to może właśnie ty jesteś osobą, która pomoże go zinterpretować.
Bo czasem prawda wychodzi na światło dzienne nie wtedy, gdy ktoś ją ujawnia, tylko wtedy, gdy ktoś przestaje ją ukrywać. To były Nieznane Akta. Jeśli uważasz, że ta historia powinna trafić do większej liczby osób, udostępnij ją. Zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych śledztw. I pamiętaj, czasem jedno pytanie zadane w odpowiednim momencie zmienia wszystko.